Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę do Państwa z filmikiem informacyjnym na temat kursu Tarota Anielskiego, który tutaj widzicie przede mną. Są to karty, które najczęściej używam w Waszych czytaniach prywatnych oraz w czytaniach publicznych, tak? Na pewno znacie te karty i na pewno poznajecie, że używam ich w większości filmików. Moi drodzy, bardzo dużo maili otrzymałam od Państwa na temat tego, czy będę kiedyś prowadziła kurs z Tarota Anielskiego. Powiem szczerze, że ten, te maile już do mnie napływają od dwóch lat i w tym momencie doszłam do wniosku, że chyba to jest dobry moment na to, żeby taki kurs przeprowadzić. Kurs technicznie będzie wyglądał w taki sposób, że będzie pięć filmików wysyłanych do Państwa jeden tygodniowo, czyli przez pięć tygodni po prostu ten kurs będzie trwał. I zrobimy to zgodnie z żywiołami, tak? Ponieważ każda karta jest innego żywiołu. Tutaj mamy as ognia, tutaj mamy dziesiątkę wody, tutaj mamy czwórkę, czwórkę ziemi, więc tak naprawdę na pierwszej lekcji, pierwszy filmik to będzie, to będą karty z całego żywiołu ziemi, drugi to z ognia, trzeci z powietrza i czwarty z wody i piąty filmik będzie o kartach osobowych, czyli arcykapłanka, arcykapłan, cesarz, cesarzowa, jedność, co tutaj jeszcze jest z takich kart, rydwan. Więc moi drodzy, tak to będzie wyglądało. Jeżeli chodzi o kwotę za taki kurs, to jest to sto dziewięćdziesiąt złotych za wszystkie filmiki, czyli jeżeli sobie to podzielimy przez ilość pięciu filmików, to wychodzi niecałe czterdzieści złotych za filmik, więc wydaje mi się, że to jest bardzo korzystna cena i że opłaca się, po prostu się opłaca, jeżeli za jeden filmik wychodzi niecałe czterdzieści złotych. Cena jest dlatego niska, żebyście Państwo mogli z tego skorzystać i żeby jak najwięcej osób mogło po prostu mieć dojście do tego kursu, jeżeli są zainteresowani i jeżeli wyrażają taką chęć, żeby uczestniczyć tutaj z innymi osobami w tym kursie. Moi drodzy, jeżeli chodzi o datę rozpoczęcia tego kursu, to ja tutaj uważam, że dobra data będzie od dwudziestego drugiego lutego, czyli nie ten tydzień, który będzie teraz, tylko następny tydzień, tak? Żeby po prostu osoby, które na przykład ten filmik obejrzą później, też miały jeszcze możliwość zapisania się, a nie tak, że na przykład będziemy już przy drugim filmiku i nagle ktoś będzie chciał dołączyć, bo wtedy będzie to trochę psuło tą całą organizację, więc chciałabym, żeby po prostu przez ten tydzień napłynęły zgłoszenia Państwa i wtedy od dwudziestego drugiego zaczynamy. Tylko ten filmik nie będzie wysyłany do Państwa w poniedziałek, tylko podejrzewam, że pod, pod koniec każdego tygodnia, tak? Czyli piątek, sobota, niedziela. Stawiam na takie dni. Więc moi drodzy, jeszcze raz, kurs Tarota Anielskiego, sto dziewięćdziesiąt złotych za całość. Raz w tygodniu będzie wysyłany filmik. Filmików będzie pięć i będziemy tutaj robić to zgodnie z żywiołami, czyli pierwszy filmik to są karty z żywiołu ziemi, drugi z powietrza, trzeci z ognia i czwarty z wody oraz piąty filmik to będą te karty osobowe, te, które już wcześniej tutaj, o których wcześniej wspomniałam. Dobrze, jeszcze się tak zastanawiam, czy coś jest do powiedzenia. W zasadzie nie, jeszcze tylko odpowiem na pytanie odnośnie dostępności tych kart na rynku polskim, ponieważ mam informację, że tych kart na, na naszym rynku po prostu nie ma, nie można ich dostać. Zresztą ja moje karty kupowałam około dwa lata temu, więc od tego czasu rzeczywiście już nakład mógł się po prostu wyczerpać i ja już zauważyłam, że w poszczególnych taliach jest tak, że po prostu są one produkowane, są one jak gdyby tworzone i, i są do, do sprzedaży, a później jeżeli nakład już zejdzie, to one nie są wznawiane, tylko na ich miejsce po prostu y, są tworzone inne talie, tak? Bo tych talii jest bardzo dużo i one tak naprawdę pojawiają się jak grzyby po deszczu. Tych talii jest mnóstwo, moi drodzy, w tym momencie. Natomiast tarota tego anielskiego możemy zakupić na rynku, na rynku angielskim, tak? Na rynku angielskim, na stronach angielskich ten tarot jest, ponieważ klienci piszą mi, że z takich właśnie stron zamówili tak, taką talię, z tym, że ta talia wtedy jest w języku angielskim, więc jeżeli znacie podstawy angielskiego, to bez problemu sobie z tym poradzicie, ponieważ tutaj trzeba po prostu zaznajomić się tylko z podstawowymi słowami, tak jak as ognia, odnowa, dziesiątka wody, więc siła. Więc jeżeli ktoś zna podstawę angielskiego, to spokojnie sobie z taką talią poradzi właśnie. Więc moi drodzy, tak to się prezentuje. Jeżeli ktoś jest chętny, żeby uczestniczyć w tym kursie, to zapraszam do kontaktu oliana siedem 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 małpa w p kropka p l. Pozdrawiam serdecznie.